Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Moi drodzy, w kolejnym instagramowym głosowaniu zdecydowaliście, że mam przetestować właśnie to piwo. Korda, kolejne piwo z serii Kord z browaru Jan Olbracht Rzemieślniczy. Za wszystkie głosy serdeczne dzięki. Było ich, było ich całkiem sporo, naprawdę się pojawiło właśnie w tej ankiecie, chociaż były propozycje, żeby piwa z tej poprzedniej strony jeszcze były, ale właśnie wygrało to, no i w sumie mega fajna rzecz. Chociaż też Robust Porter z Pinty, z tej serii klasycznej, która wychodzi, też miał bardzo dużo głosów, także myślę, że się na niego skuszę i go zobaczycie również na kanale. No ale wracając do tego piwa. Quintuple. Można powiedzieć, że to kolejny Kord, bo były już wcześniejsze, ale tym razem jest inny, jest to Rum Martinique, leżakowany w beczce. Jedna ciekawa rzecz tutaj na etykiecie jest, że jest barrel age, nie age, no, nie ma age, że jest starzone, tylko że age, jako, to jest ciekawe, że nie wiem, czy to jest błąd, czy to jest świadome działanie, że brakuje tutaj po prostu literki D na końcu tego. No ale dobra, taki drobny szczegół. Słuchajcie, data butelkowania szesnastego listopada bieżącego roku. Jeżeli chodzi o skład, mamy tak, zawiera słód jęczmienny, pszeniczny, płatki owsiane i to byłoby na tyle. Słuchajcie, dwanaście procent alkoholu. Jeżeli chodzi o balling, nie ma podanego. Nie ma tutaj podanego, widzę, nigdzie, nigdzie, nigdzie nie ma. Nie, nie ma, słuchajcie, informacji na ten temat. Poprzednie Kordy chyba miały dwadzieścia sześć B L G, z tego co pamiętam, także mogę zakładać, że prawdopodobnie coś koło tego się kręci. Jeżeli wiecie, dajcie, dajcie znać w komentarzach najlepiej. Słuchajcie, ładnie wygląda, naprawdę etykieta, można powiedzieć, prezentuje się ładnie, całość też, etykieta wręcz klasycznie sztosowa oraz butelka jak najbardziej właśnie taka, e, taka jest, słuchajcie, zero trzydzieści siedem, dokładnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o pojemność. No dobra, delikatne pst. I zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie w takim razie, jak się zaprezentuje to piwo. Ładnie, ładnie się nalewa, dosyć gęsto. Trzeba przyznać, że takie wrażenie sprawia dosyć gęstego w momencie nalewania. Słuchajcie, barwa ładna, miedziana, taka, można powiedzieć, mi to przypomina taki wywar z rodzynek, ale naprawdę taka miedziana, porządna. No, kompot suszu po prostu. Uuu, ależ tu się dzieje, słuchajcie. Bardzo dużo. No, aromat przepotężnie słodowy, ale również taki faktycznie, faktycznie czuć, słuchajcie, tą beczkę. Słodycz od tej beczki, taki alkohol, szlachetniejszy alkohol, suszone owoce, trochę taki likierowy. Taki kokosowy, kokosowy aromat taki ma, mam wrażenie nieco. Ale faktycznie tego suszone owoce, daktyle. O, figi, no suszone figi, zdecydowanie. Pięknie, naprawdę bardzo ładnie, tak słodowo, tak soczyście, tak słodko, ale jednocześnie pikantnie. Ten alkoholowy wydźwięk ma taki pikantny, taką nutę w sobie.
Hmm. No jak dla mnie kokos daje tą beczkę. Oczywiście takie lekkie drewno. Ładnie, naprawdę powiem wam, że tak melanoidyny, karmel, e, cukier trzcinowy. Ładnie, słuchajcie, powtórzyłem to piąty raz. No dobra, to biorę łyka, no i zobaczmy, jak będzie w smaku. Uuu, ale, ale mocne w odbiorze, takie ekstraktywne. Mm, ale, uuu, ale po chwili nachodzi, słuchajcie, mega ciekawe. Pierwszy łyk taki intensywny, mocny, taki pikantny wręcz od alkoholu, bo jest, jest on wyczuwalny, ale nie jest taki chamski, jest fajnie dopełniający postać tego piwa, trochę rozgrzewający. I po chwili nachodzi taka słodowa, słodka, słodowa baza oraz słodycz taka e, delikatna, taka kojąca, taka małmazyjna, taka mm, no, wniosąca spokój wręcz. Czuć słodową bazę tego piwa. E, jest, jest obłe e, w smaku, w odbiorze. Jest takie chlebowe, karmelowe. Mm. Tofi, tofi zdecydowanie. I do tego ten taki likierowy, rumowy posmak e, kokosowy. Naprawdę czuję w tym kokos. Zwłaszcza w aromacie. Ale powiem wam, że jest goryczka też taka ciekawa, nachodząca. Po chwili. Nie jest to piwo e, przesłodkie. Nie, zdecydowanie. Jest taki pierwszy moment, faktycznie się wydaje nieco słodyczy czuć w tym wszystkim, ale mimo wszystko, e, no a potem nachodzi ta druga część, która jest bardziej wytrawna, ta goryczka gdzieś tam w tle mimo wszystko się pojawia. No i te suszone owoce. Taki klasycznie likierowy mm, posmaczek e, niosący w tym wszystkim, alkoholowy. Dobre, dobre, naprawdę dobre, złożone. Tu się dużo dzieje. Ja coś czuję, że to piwo będę sobie rozkładał jeszcze powoli na czynniki pierwsze. Jak coś mi się jeszcze znajdzie, to wrzucam dosłownie w belkę wpis, bo naprawdę jest interesujące. I myślę, że jak najbardziej jest warte zakupienia, jest warte swojej ceny. dwadzieścia dwa złote bez grosza e, kosztowało. Fajne. A, czuć to drewno tutaj w tym wszystkim. Naprawdę muszę przyznać, że mm, no dobra robota. Naprawdę bardzo dobra robota. Coś jeszcze w sobie ma to piwo. Jakiś jeszcze posmak mi taki w tym wszystkim dochodzi. Może mi się przypomni. Jak mi się przypomni, wrzucę tu w belkę, bo kojarzę. Kojarzę ten smak, kojarzę ten owoc.
Piłem piwo z takim dodatkiem owocu albo beczki tego roku na pewno. Przypomnę sobie, wrzucę. No dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Nie będę przedłużać. Warto, warto, warto bez dwóch zdań, moim zdaniem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała w nieco innym świątecznym wydaniu. To by było na tyle. Pamiętajcie o innych filmach na kanale również, które się pojawiają, bo było tego ostatnio całkiem sporo. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!